Uwaga, uwaga! Pociąg osobowy z Krakowa do Gdańska wjeżdża na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Proszę uważać i odsunąć się od torów. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Czy daleko państwo jadą? Bo ja do samego końca, do Gdańska.
To dobrze się składa, bo ja też do Gdańska.
Ja też. Jadę do syna. To będzie miło tak sobie pogawędzić. A pan?
Będę paniom towarzyszył do końca.
Och, muszę państwu powiedzieć, że już stęskniłam się za moim synem. Wiecie, jest w szkole muzycznej, w klasie skrzypiec. Wykładowcy nie mogą się go nachwalić, bo talent ma naprawdę wielki. Wróżą mu wspaniałą karierę.
Gratuluję! Mój syn chodzi do liceum sportowego, gra w piłkę nożną. Jego trenerzy też nie mogą się go nachwalić. Wierzą, że osiągnie sukces. Może nawet na miarę Lewandowskiego.
A pani syn? Jaki ma talent?
Mój syn jest kochanym, dobrym chłopcem, jakich wielu. Nie wyróżnia się jednak żadnym wybitnym talentem. Myślę, że wyrośnie po prostu na dobrego człowieka. A poza tym dla mnie jest najwspanialszy.
O, dojeżdżamy! Na rozmowie zawsze czas szybciej mija.
Do widzenia.
Witaj, synku, jakże się stęskniłam. Pomożesz mi?
Mamo, wiesz, że muszę dbać o dłonie. Jutro koncert. No, najwyżej tą najmniejszą torbę.
Syneczku drogi!
Mamo, nie rób mi siary. No cieszę się, że już jesteś. Słuchaj, wpadłem, bo potrzebuję forsy na obóz sportowy.
Dobrze, już ci daję. Nie krzycz tak.
Dzięki, muszę lecieć. Pogadamy w domu.
I co pan powie o naszych synach?
Wspaniali, prawda?
Jakich synach? Widziałem tylko jednego.